Mądrości przekazane przez Paramahansę Yoganandę, ci, którzy włączają zarówno przyjaciół, jak i wrogów w rozszerzony krąg swojej miłości, ostatecznie dostrzegają wszędzie jedną miłość w kwiatach, zwierzętach, a zwłaszcza w duszach ludzkich dzieci Boga. Jeżeli poszukiwacz prawdy chce rozpoznać tę wszechobecność Boga, nie wystarczy widzieć Go tylko przez otwartą bramę przyjaźni. Musi także zburzyć ciemny mur nienawiści i dostrzec Go, Boga, którego obecność była wcześniej ukryta, nawet w sercach wrogów. Nie jest konieczne nawiązywanie bliskich relacji z wrogami. Często lepiej jest kochać ich z daleka, chyba że własna miłość mogłaby spowodować w nich przemianę poprzez przyjazny kontakt. Jeżeli ktoś niespodziewanie napotka wrogów, powinien zawsze pamiętać o swoim duchowym obowiązku spotkania się z nimi w miłości, ponieważ Bóg mieszka w nich i próbuje wyprostować krzywe ścieżki ich serc. Paramahansa Yogananda, The Second Coming of Christ. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.